Zobacz, jak dorabiamy klucz na podstawie kodu. Wprowadzamy kod nacięć klucza. Instalujemy klucz surowy, z którego wykonamy kopię. Urządzenie docina klucz surowy na podstawie wprowadzonego kodu. Jeżeli masz pomysł na kolejny materiał wideo, napisz o nim w komentarzu. Zamieniamy strony klucza, aby był docięty obustronnie. Urządzenie frezuje kopię klucza według wprowadzonego kodu. W komentarzu możesz napisać nam, co chciałbyś zobaczyć w kolejnym materiale wideo. Wyjmujemy dorobiony klucz. Ostatnim etapem jest sprawdzenie poprawności wykonania kopii klucza. Dziękujemy i zapraszamy na kolejny film.